Dwa ostatnie mecze w wykonaniu rekordzistów to, no, nazwijmy to delikatnie, obniżka formy. To kwestia mentalu, psychiki, czy też raczej już fizyczności.
To prawda, nie ma co wiać bawełnę. Ostatnie dwa mecze słabe w naszym wykonaniu. Zabrakło nam przede wszystkim tej solidności, która cechowała nas gdzieś od początku tej rundy, że byliśmy drużyną nieprzyjemną w graniu, która traciła mało bramek, była dobrze zorganizowana. W ostatnim tygodniu w trakcie tych dwóch meczów trochę nam tego zabrakło. Czy kwestia mentalna? Ciężko mi powiedzieć. Mamy ciekawy, interesujący mecz derbowy, na którego nikogo nie trzeba motywować. Ten mecz nam się nie ułożył, zagraliśmy słabo. Nie, nie, nie upatrywałbym tutaj kwestii mentalności. Może to z boku tak wyglądało, że troszeczkę, troszeczkę gdzieś nam zabrakło nam tego biegania takiego bardzo konkretnego, tylko to takie wszystko było na niższym biegu. Czy fizyczne? Też nie chcę na to, na to zrzucać. No, wiemy, jaką mamy sytuację. Tutaj trzeba te siły do końca, do, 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 do czerwca zostawić. Sezon, sezon trwa, no już jest, już jest finisz tego sezonu, więc to zmęczenie gdzieś na pewno się będzie pojawiać, ale, ale nie upatrywałbym w tych dwóch rzeczach. No po prostu trafił nam się gorszy tydzień, z którego jak najszybciej musimy wyjść.
Najprostsza recepta na wyjście z takiego, nazwijmy to, regresu, to zdobycie trzech punktów. No ale jakimś kluczem trzeba te trzy punkty podnieść z murawy. A jaki to klucz?
Jaki to klucz? Totalny brak kalkulacji już. To już są mecze takie, które po prostu trzeba wygrywać. My musimy zdobywać w tych ostatnich meczach punkty. Najbliższy mecz ze Świtem w niedzielę to muszą być po prostu trzy punkty. Ta, to najlepsza odpowiedź będzie na to, co, co ostatnio zaprezentowaliśmy. Kluczem będzie serce, będzie, będzie wielkie poświęcenie, walka o każdą piłkę, a, a wierzę, że w pewnych momentach w meczu nasze aspekty piłkarskie, których mamy, wyjdą na, w przed szereg i, i, i dzięki temu zdobędziemy bramki i zdobędziemy trzy punkty.
Jesienią przegraliście w Szczecinie dwa do trzech, mimo iż byliście dwukrotnie na prowadzeniu. Co zapamiętałeś, Konrad, z tego spotkania?
<laughs> Mieszankę nastroju właśnie, bo, bo mieliśmy dwa razy prowadzenie, w drugiej połowie naprawdę dobrze się to dla nas ułożyło, prowadziliśmy dwa jeden. Najbardziej zapamiętam chyba pięć minut, w trakcie których straciliśmy dwie bramki praktycznie identyczne po kontrze, gdzie de facto mając prowadzenie na, na, na boisku rywala, straciliśmy z kontrataków, gdzie myślę, no nie powinno się to w ogóle zdarzyć. Także myślę, że te, że te dwie bramki szybko stracone, które no zadecydowały potem o, o, o tym końcowym wyniku i to, że no, Świt jest dobrą, zorganizowaną drużyną. Na pewno nam trener Kafarski widać wykonuje dobrą pracę. Mają naprawdę jakościowych zawodników na kilku pozycjach i, i pamiętam, że to była naprawdę dobra drużyna.
Szczeciński Świt, piąte miejsce w tabeli, na wyjazdach tylko o punkt mniej od rekordzistów. Co więcej, od czterech spotkań Szczecinianie bez porażki. Jaki to rywal?
Wyrafinowany, bardzo konkretny, na pewno e, grający w systemie pięć trzy dwa, mający taki dużo indywidualności, bo czy Robski, czy Aftyka, który strzela, strzela piękne bramki. E, więc na pewno zespół takich momentów, my na te momenty musimy być przygotowani, bo, bo tak jak mówiłem, są momenty, w którym oni, często momenty, może nie są tak intensywni jak choćby Jastrzębie, ale jeżeli mają pół szansy, to potrafią z tego zrobić bramkę. E, czy to w Sosnowcu, czy w meczu ostatnim grali z Grudziądzem, tylko dali trzy strzały tak naprawdę i, i, i strzeli trzy bramki. Groźnie przy stałych fragmentach gry, groźni w ataku szybkim, więc to o nich wiemy. No i już od w zasadzie od wczoraj przygotowujemy się na taki scenariusz.
Dwie porażki z rzędu, co gorsza, bez zdobytego gola. Czyżby się zacięła, a zdarzyło się to po raz pierwszy w ogóle w tym sezonie. Zacięła się nam ofensywa?
Wiesz co, no to były trudne mecze ze względu na to, że z jednej strony tak, liga też nas się uczy i, i trochę pozamykała nam te rzeczy, które, które mamy, które mamy mocne. Dwa, graliśmy z zespołami, które naprawdę dobrze bronią, bo Podbeskidzie Jastrzębie to jest zespół, który, przypomnę, Jastrzębie dwie bramki stracił u siebie przez do tej, do tej pory na, na wiosnę. Podbeskidzie też jest bardzo jedną z lepszych defensyw, więc trochę się zderzyliśmy ze ścianą, to nawet nie to, że nie mieliśmy sytuacji, tylko no, to też momentami chciało wpadać, bo, bo czasami mieliśmy takie mecze, że był podobny układ jak w meczu choćby z Podbeskidziem, tam potrafiliśmy strzelić, potrafiliśmy strzelić dwie bramki. W tych meczach nie wpadło, co no, nie, nie ma co ukrywać, że, że mamy mały, mały zjazd, ale ja to powiedziałem też chłopakom, że nie ma chyba takiego zespołu w tej lidze, który nie miałby takich zjazdów, bo czy popatrzymy, jak nas porównać, nasz potencjał by do Wieczysta, jaki Wieczysta ma zjazd, czy, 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 czy Pogoń miała też taki moment, że dwa mecze przegrała i jeden zremisowała, czy, czy inne Podbeskidzie, więc to, to są firmy, które, które mają na pewno większy potencjał od nas, a też potrafią, potrafią mieć gorsze momenty. Może taki oddźwięk jest, jest większy z tego względu, że jesteśmy u schyłku ligi. Wiadomo, to był mecz derbowy, mecz o sześć punktów z Jastrzębiem, więc yy, nie chcemy, wiadomo, na tych dwóch porażek bagatelizować, ale też nie możemy się za bardzo nad nimi roz, roz, rozpływać i, i grzebać gdzieś w tym, bo, bo kolejne mecze przed nami i tu musimy się po prostu od tego odbić i, i zapunktować przede wszystkim u siebie na startowej, bo to się czujemy w momencie, kiedy przełamaliśmy ten, ten, to boisko, to, to w trzech meczach mamy siedem punktów i też cieszę się, że
No to właśnie, właśnie na koniec korespondujące z tą tezą pytanie, jak w niedzielne popołudnie przyćmić świt?
<laughs> jak przyćmić świt, dobrze powiedziane. No na pewno nie możemy kalkulować, na pewno musimy uważać na te momenty, w których posiadamy piłkę, bo, bo Świt jest groźny w kontratakach. Na pewno musimy być bezkompromisowi, musimy być odważni, musimy, bo my musimy po prostu ten, ten mecz wygrać, ale wiadomo, będą takie momenty, w którym ten, ten Świt przejmie inicjatywę, bo też ma dużo jakości i my będziemy chcieli zagrać atakiem szybkim, ale na pewno musimy być ko- konkretni i tacy bezkompromisowi. Nie, może, nie, nie możemy być bojaźliwi po prostu, bo nie mamy, nie mamy na to, na to przestrzeni. Myślę, że te, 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 Ta Estadio startowa nas poniesie, bo to jest nasz, nasz dom, którego nam przez ostatnie mecze trochę brakowało i liczę, że po prostu jak u siebie zagramy dobry mecz, bo, bo to jest kwestia, żeby zagrać dobry mecz, każdy zagra na odpowiednim poziomie, to ten mecz, to przyćmimy ten, ten świt, tak jak mówisz.